Cześć kochani, witam serdecznie wszystkich miłośników dobrego jedzenia. Jutro mam spotkanie mojego klubu książki kucharskiej. Robimy sobie piknik o zachodzie słońca i z tego tytułu mamy przynieść jedno z dań pochodzące z książki pod tytułem What Should I Bring? I teraz powiem Wam w sekrecie jedną rzecz. Ja tej książki nie mam. Miałam szczery zamiar kupić tę książkę, ale w żadnej księgarni u nas nie mogłam jej dostać. Miałam zamiar zamówić ją na Amazonie, ale okazało się, że za późno się do tego zabrałam. Książka byłaby dostarczona po naszym spotkaniu, więc nie było sensu. Ostatnią opcją była dla mnie wizyta w bibliotece i byłam bardzo szczęśliwa, ponieważ znalazłam 3 egzemplarze tej książki. Niestety wszystkie 3 były wypożyczone i myślę, że one były wypożyczone wśród osób, które ja jutro spotkam, więc ja się ich zapytam, dlaczego tak długo tę książkę trzymali. Niemniej jednak udało mi się znaleźć spis treści tej książki i jednym z dań było właśnie ratatouille. Ja zawsze chciałam zrobić to danie, więc teraz mam ku temu okazję i mam nadzieję, że wyjdzie pysznie. Robię dwie blachy, robię jedną dzisiaj na kolację dla nas i jutro na spotkanie naszego klubu książki. Ratatouille nadaje się do podawania zarówno na ciepło, jak i na zimno. Także jeśli nie uda mi się skorzystać jutro z opcji elektrycznego grilla w parku, to też nie będzie tragedii, ponieważ po prostu podam je na zimno. Zabieramy się do pracy. Jak widzicie, kochani, mamy tutaj górę warzyw i ta góra warzyw zamieni nam się w super warzywną i aromatyczną, mam nadzieję, zapiekankę ratatouille. Ja jak zwykle umieszczę całą listę składników pod spodem, tak żebyście wiedzieli. Oczywiście one są dowolne, ponieważ ja nie znalazłam wszystkiego, co było w przepisie, więc między innymi postanowiłam kupić dynię. A propos, jak wasze dynie? Udało wam się wyciąć na Halloween? Zaczynamy od przygotowywania sosu.
Ok, kochani, sos już mamy, także przechodzimy do części artystycznej.
Kochani, ratatouille będzie nam się piekło około 40 minut. Temperatura piekarnika to 180 stopni. A tymczasem, skoro czekamy, to chodźcie ze mną na plażę i pokarmimy delfiny.
Fajne, lekkie danie, aromatyczne, czuć tutaj zioła. Idealny dodatek do mięsa, idealny do steku. Super. Mam nadzieję tylko, że jutro wszystkim zasmakuje. I mam nadzieję, że przetrwa do jutra. Dam wam znać. A ja tymczasem kończę moją kolację. Do zobaczenia jutro. Dobra, idę na spotkanie klubu książki kucharskiej. Podgrzałam moją zapiekankę w piekarniku. Myślę, że ona nie wystygnie. Teraz muszę ją przetransportować. Mam nadzieję, że mi się to nie rozpierdzieli w samochodzie, bo będę miała sprzątania co niemiara. Dobra, to biorę ze sobą, bo to będzie potrzebne. Jeszcze jakieś szczypce do nakładania też by się przydały. Tararara. Szczypce do nakładania. Gdzie ja mam takie rzeczy? No dobra, myślę, że mam wszystko. Muszę uciekać. Do zobaczenia. Widzimy się na miejscu.